Piłka nożna to sport pełen magii, emocji i niezapomnianych chwil. Witam w odcinku. Czy według Ciebie jest możliwe, aby którykolwiek z tych rekordów został pobity? Na przestrzeni lat byliśmy świadkami niesamowitych bramek, heroicznych zmagań i niezwykłych karier. Ale są takie rekordy, które wydają się wręcz niemożliwe do pobicia. Osiągnięcia tak niezwykłe, że zapisały się złotymi zgłoskami w historii futbolu. Oto kilka z nich, które na zawsze mogą pozostać w historii jako nieosiągalne.
2012 rok. Pamiętacie ten rok? Rok, w którym Lionel Messi przeniósł piłkę nożną na zupełnie inny poziom. 91 bramek w 69 meczach. To nie błąd statystyczny, to prawdziwy popis magii na boisku. Messi strzelał gole jak na zawołanie z lewej nogi, prawej nogi, z rzutów wolnych, z karnych, po solowych rajdach. Był nie do zatrzymania. Gerd Müller, legenda niemieckiego futbolu, strzelił 85 goli w 1972 roku i przez lata ten rekord wydawał się nie do pobicia. Aż przyszedł Messi i pokazał, że w piłce nożnej nie ma rzeczy niemożliwych. Współczesna piłka z jej intensywnością, rotacją zawodników i presją wydaje się stawiać jeszcze większe bariery przed potencjalnymi następcami Messiego. Czy ktokolwiek będzie w stanie zbliżyć się do tego osiągnięcia? Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, te nazwiska elektryzują fanów futbolu na całym świecie. Obaj pobili wiele rekordów strzeleckich, ale jest jeden, który wydaje się być poza ich zasięgiem. 505 bramek dla jednego klubu. Taki wynik osiągnął tylko jeden człowiek, Pele, grając dla Santosu. Wyobraźcie sobie lojalność, oddanie i miłość do jednego klubu przez tyle lat. Współczesna piłka to świat wielkich transferów, kontraktów i ciągłych zmian. Trudno sobie wyobrazić, by ktokolwiek zdecydował się spędzić całą karierę w jednym klubie, rezygnując z ofert z innych gigantów. A nawet gdyby, to czy zdołałby utrzymać tak wysoką skuteczność przez tyle lat? Rekord Pelego to nie tylko liczba bramek, to symbol wierności i oddania, który trudno będzie powtórzyć.
Wśród bramkarzy. Mistrzostwa Świata to turniej marzeń dla każdego piłkarza. To szansa na zapisanie się w historii futbolu, na zdobycie sławy i uznania. W 1958 roku Just Fontaine, francuski napastnik, przeżył turniej swojego życia. 13 bramek w 6 meczach. To wynik, który do dziś budzi podziw i niedowierzanie. Wyobraźcie sobie strzelać średnio ponad 2 gole na mecz na tak prestiżowym turnieju. Współczesne mundiale są inne. Rotacja w składach, taktyka, intensywność gry. Wszystko to sprawia, że pobicie rekordu Fontaine'a wydaje się wręcz niemożliwe. Czy znajdzie się napastnik, który będzie w stanie zdominować Mistrzostwa Świata w takim stopniu, jak zrobił to Fontaine? Peter Shilton, legenda angielskiego futbolu, to synonim długowieczności i oddania grze. 1390 oficjalnych meczów w karierze. To tak, jakby grać nieprzerwanie przez 30 lat, tydzień w tydzień. Wyobraźcie sobie, ile wyrzeczeń, samozaparcia i dyscypliny wymaga takie osiągnięcie. Współczesny futbol to zupełnie inna bajka. Intensywność gry, presja kibiców i mediów, ryzyko kontuzji, wszystko to sprawia, że kariery piłkarzy są krótsze i bardziej intensywne. Trudno sobie wyobrazić, by ktokolwiek był w stanie zbliżyć się do rekordu Shiltona. 149-0. Nie, to nie błąd w Matrixie. To wynik meczu piłkarskiego, który rozegrano na Madagaskarze w 2002 roku. AS Adema pokonała Stade Olympique de l'Emirne, ale nie był to zwykły mecz. Zawodnicy SOE strzelali celowo gole do własnej bramki na znak protestu przeciwko decyzjom sędziego. Ten niecodzienny protest przeszedł do historii futbolu jako przykład najbardziej niecodziennego wyniku. Trudno sobie wyobrazić, by ktokolwiek chciał powtórzyć ten wyczyn. Sir Alex Ferguson to postać ikoniczna, symbol sukcesu i długowieczności w świecie trenerów piłkarskich. 13 tytułów mistrza Anglii zdobytych z Manchesterem United. To osiągnięcie, które wydaje się być poza zasięgiem innych menedżerów. Współczesny futbol to świat wielkich pieniędzy, presji i ciągłych zmian. Trenerzy rzadko spędzają w jednym klubie więcej niż kilka sezonów. Trudno sobie wyobrazić, by ktokolwiek był w stanie zbudować tak silną i dominującą drużynę, jak zrobił to Sir Alex w Manchesterze United.
Liga Mistrzów to najbardziej prestiżowe klubowe rozgrywki piłkarskie na świecie. Zdobycie tego trofeum to marzenie każdego piłkarza. Francisco Gento, legenda Realu Madryt, triumfował w tych rozgrywkach aż 6 razy. To rekord, który do dziś budzi podziw i respekt. Współczesna Liga Mistrzów to prawdziwy maraton, w którym biorą udział najlepsze kluby świata. Konkurencja jest ogromna, a o sukcesie decydują detale. Trudno sobie wyobrazić, by ktokolwiek był w stanie powtórzyć wyczyn Gentego. Te rekordy to coś więcej niż tylko liczby. To historie o ludziach, którzy potrafili przekroczyć granice swoich możliwości, którzy zapisali się złotymi zgłoskami w historii futbolu. Czy kiedykolwiek znajdzie się ktoś, kto je pobije? Trudno powiedzieć. W piłce nożnej, jak w życiu, wszystko jest możliwe, ale jedno jest pewne. Te rekordy na zawsze pozostaną inspiracją dla kolejnych pokoleń piłkarzy i kibiców na całym świecie. Na boisku nie ma czasu na łaska, bramki strzelamy, piłkę prowadzimy i za marzenia wszyscy gonimy. W drużynie jak rodzina razem gramy, każdy z nas po zwycięstwo marzy, trener krzyczy, kibice wiwatują, na boisku się nie poddajemy, walczymy. Głowa do góry, piłka w nogach, nikt nie zatrzyma nas, gdy gramy w czołówkach, a gdy bramka padnie, z radości śpiewamy, bo w piłce nożnej zawsze wygrywamy. Na razie wydają się one wiecznymi świadectwami wielkości w historii futbolu.